Witajcie, drodzy kronikarze, drogie kronikarki, tu mówi ja, wasz Tadeusz Paleta. Pragnę was tutaj ciepło przywitać w kronice z cyklu PRL-Polska wieś lata 70., 80. Witam was wreszcie, powróciłem do mojej tej działalności gospodarczej. Tak nie, po troszeczkę znowu małej nieobecności spowodowanej małą zmianą, która tutaj, no w sumie dużą zmianą, jaka nastąpiła tutaj w gospodarstwie. Jak widzicie, zmieniła się zabudowa. Została rozbudowana troszeczkę i od nowa poogarniana to wszystko. A to dlatego, że potrzebowałem więcej miejsca dla świń, krówek, ponieważ tu zaczęło brakować miejsca troszeczkę i tam się musi rozmnożyło. Też chciałem trochę zwiększyć musi produkcję bydła, ponieważ muszę za coś przeżyć w końcu, tak? Bo wiadomo, tutaj w czasach to musi ciężko z żywnością, jeśli rolnik nie ma. Ale w każdym razie, no tutaj ciągniki wszystko stoją. Pojawiły się tutaj właśnie pewne tam nabytki, czyli tutaj przyczepa się pojawiła D35, tutaj drewnianka, taka ładna przyczepa. Tutaj ładne, bardzo tutaj postaraliśmy się z tych krokwi zrobić jak największy pożytek i jak najbardziej się to dało. Tutaj mamy bardzo dużo miejsca, czy na zboża, czy na coś innego, ale zboże wiadomo chowam gdzie indziej. No tutaj zmieniła się trochę ściana, tak to staremu. Tutaj troll sobie stoi, tu krowy dalej się jak musi się pasą, tak się dalej pasą. Tutaj została tutaj zrobiona z własnoręcznych materiałów taka dłużyca, czy ta przyczepka, ja to jakoś tak musi w ten deseń.
I taka myślę, że przydatna dosyć będzie. Wyburzony został płot. Tylko został wyburzony tutaj musi płot. Kostki ogólnie teraz się tu w pryzmie musi znajdować, trzeba będzie je przenieść. Bydło wyprowadzone, no tutaj wyburzone to wszystko zostało, tutaj taka właśnie płyta musi powstała, druga. To jest pierwsza, ale to na długo nie pobędzie. Tutaj właśnie jest teraz dwa wyjścia do krówek. Ta obora tutaj pas, te druty kolczaste. Trzeba było trochę wykopać ziemioku, żeby to było więcej miejsca. Płot tutaj trzeba było rozebrać do jakiegoś momentu, tutaj dołożyć. Zwężyło się tutaj poboczne, ale dalej jednak jak tutaj troszeczkę jeszcze tego miejsca, jeśli tutaj kombajn postawić gdzieś czy coś, to zawsze będzie miejsce. Tutaj bardzo fajnie się z tym oto budynkiem to wpasowało. Tak naprawdę bardzo, ale to bardzo wręcz klimatycznie. No kurki oczywiście chodzą, mleczko, wszystko są bańki, nie potrąci. No na razie bizon tutaj sobie stoi, dostał rozdzielacz, wreszcie mu znalazłem, znowu przeszedł zmiany, to znaczy tamta 40 poszła na sprzedaż, a ściągnąłem sobie z eksportową wersji do Czech, do Słowacji tutaj i widzicie, jest sobie, stoi. Na razie tutaj jeszcze niektórzy nie pokosili, właśnie tutaj macie przykład, sąsiad nie pokosił, chociaż myślę nad zakupem jego pola, ale to nieważne. Ale co, więc tutaj tak to w ogóle to jeszcze rozdaję, tak to budowa, no więc myślę, że bardzo fajnie. Ale co będzie dzisiaj priorytetem naszej tutaj szanownej kroniki? A tutaj między musi szanowni kronikarzem dzisiaj będzie, idziemy odebrać nowy ciągnik. Mam nadzieję, że lista tu gdzieś jeszcze tam jest. O, właśnie się pojawiła lista. Słuchajcie, bo tutaj nie chcę puścić. Dobrze. Której to właśnie, jak widzicie, był Ursus T328. Obecnie on już został sfinalizowany. Ściągnęliśmy go wreszcie. Nie mogło, ciężko było, o tu jeszcze nie pokoszone. Ciężko było go sprowadzić, jednak w końcu mu się udało. Mamy troszeczkę, no, tylko się 12 tysięcy nam tu zostało. To jest mało. W sumie mamy tam jakieś jednak pieniądze, ale jednak to i tak jest mało, ale zawsze to w sumie coś.
Dogadaliśmy się z PGR-ami. Ursus został odrestaurowany po bardzo ciężkiej pracy. O, jak widzicie, jest i on, przybył. Dobry! Idziemy tutaj na plac. Jak widzicie, oto i on we własnej osobie, Ursus C328 z wysięgnikiem typu 1. Nie ma tutaj linki, znaczy nie ma tych, jest tutaj linka, wszystko najnowocześniejsze. Ja wiem, jest to ciągnik z PGR-u. Został cały na nowo, jak widzicie tutaj, o, odrestaurowany, pomalowany, wszystko ogarnięte miodzio. Zobaczymy, jak będzie mu szła robota. No w sumie on takie lżejsze roboty będzie robił prędzej. Dobrze, spróbujmy go odpalić. Ach, tryki pali. Taką robotę to ja rozumiem. No tutaj rozdzielacz jest do tura, jak i zarówno mamy tutaj do szczep, będzie można kiprować. No tutaj mamy też, słuchajcie, o, tutaj postarałem się, żeby był już ten dolny zaczep sobie jakoś tutaj ogarnąć i jakoś się udało, ponieważ bez tego dolnego i górnego zaczepu to nie da rady. W sumie górny był oryginalny, dlatego z tym dolnym był problem. Ale sobie go ogarnąłem i mamy go już. Dobrze, teraz tak, jedyneczka, znaczy czwóreczka. Musimy najpierw wziąć tutaj to wszystko. Jestem w kolorze czerwonym, nie chciałem zielonego, bo już 40 mamy, te 40, 11 zielono i to mi w zupełności wystarczy. Słuchajcie, teraz tak, trzeba to oj, wyciągnąć. Tu siedzonko tutaj. Dobrze. Teraz tak, załóżmy to tutaj. Oj. O. Tutaj obciążnik jest, ale nie przeszkadza on, więc jest bardzo, bardzo dobrze przynajmniej. Dobrze założony. Teraz tak, trzeba odładować tura. W oryginale to wszystko. Będzie trochę lżej obornik w końcu ładować niż tym trolem. Topem. O. Cyk, bolce, cyk. Skoczyło elegancko. Siłniki jak najbardziej też tutaj wszystko podskakiwało, przypięte. O, miodzio.
A. Myślę, że sobie weźmiemy tutaj na widły łyżkę. Widły mamy do obornika i do bel. O. Oj. Dobra, teraz tak, pociągnąć linkę. Próbujemy teraz. O kurde, ciężko to kronikarze idzie. O kurwa, dziad. Dobra. O, położyć. Oj, o kurwa. Nie udało się, poczekajcie kronikarze, ja to zrobię. O kurwa, ciężkie to wam powiem. O, oprzyj się, o. O. Padło, poczekajcie. O kurwa. O, może nie spadnie tak. Poczekajcie, spróbujemy. Łe, podniósł. No. Pięknie się trzyma. Nowy Ursus. Nowe zmiany w gospodarstwie, aż chce się powiedzieć, aż chce się pracować. Dobra, ruszamy. Tylko na spokojnie. Te gruszki jeżdżą. Ogólnie trochę tak nie powinno się tego wozić, ale no trudno. Jest jak jest. Kierunek wyłączymy. Oj. I wracamy na gospodarstwo. Mam nadzieję, że cieszycie się, że wróciłem z powrotem tutaj do was. Ciągliwie trochę tym ciągnikiem. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. O kurde! Chyba zapomniałem obciążnika z tyłu. O, ale to nic, o ile w ogóle on był, bo nie widziałem go. I odpalamy szósteczkę. Pełna para. O, ciężar, te betoniareczki, te gruchy jeżdżą. O, ale tutaj już nie można wymijać.
Dobrze. Jesteśmy już u siebie tutaj w domu. W miejscowości. No tutaj co mu się obornik rozrzucaliśmy. O, Pimpek wybiegł. To cieszy. Pina, że pan wrócił. No kurwa, Pimpek. Czekajcie wy. No, do budy. Powoli, powoli. No tutaj jeszcze, jak widzicie, musi sobie wózek z HT stoi przy C4011. O kurwa, kogut skoczył. Ale dlatego, że jeszcze no nie wiemy, jeszcze nie, ten header trzeba będzie zdjąć. Oj. Ręce. Oj. Musi to ciężka łycha. O. Niech sobie tutaj stoi. Piękny Ursus. Przybył na gospodarstwo. Naprawdę bardzo się tutaj, szanowni kronikarze, z tego ciesza, bo będzie można, będzie trochę lżej. A spróbujemy wrzucić trochę obornika, zobaczymy. Te jedne wrota są musi otwarte. Będzie można już pomyśleć nad okrągłymi jakimiś balotami, nie kostki. Trochę tego bałaganu może posprzątamy. Nie no, kawał świetnej roboty. Piękny, jak to się mówi, piękny sprzęt. Już sobie. Tutaj. W kocie. Kronikarką. Oj! A, bo to jest u góry. O, kurde. Chyba trzeba będzie dołożyć tego obciążnika, bo trochę dupę majda mu. O.
Kawał świetnej roboty. Myślę, że niedługo Ursus ten ruszy jakąś konkretną pracę niedługo. Na razie no musi chwilę jeszcze z tym czekać. Słuchajcie. O! Piękny sprzęt wreszcie przybył. Naprawdę myślę, że to był jak najbardziej udany zakup z tej oto strony. Poczekajcie, kronikarze, to jeszcze przejedziemy. No tutaj podgarnięte, trochę naprawdę udany zakup. Mam nadzieję, że on będzie się sprawował. Po czasie może trzeba będzie sprzedać któregoś jeszcze z tych Ursusów i kupić może jakieś coś większego, ale na razie nad tym nie myślę. Ważne, że kupiliśmy już ciągnik z ładowaczem. I przynajmniej trzeci ciągnik to już jest, wiecie, dodatkowe zaplecze. Tutaj. No, po prostu piękna, piękna sprawa. Piękny Ursus. Cóż, ja wam tutaj dziękuję, szanowni kronikarze, za obejrzenie tutaj i kronikarki szanowne tej oto mojej kroniki. Mam nadzieję, że ona wam się podobała. Zapraszam do następnych moich tutaj kronik z cyklu Polska Wieś PRL i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.